Zwycięstwo wysokie okazało, ale nie przyszło tak łatwo jak w sobotnim spotkaniu.
No, no przyszło, nie, na pewno nie przyszło tak łatwo jak w sobotnim spotkaniu, bo przeciwnik, wiedzieliśmy, że będzie na pewno dużo trudniejszy to mecz dla nas i, i przeciwnik postawi trudniejsze warunki. Tak się też stało dzisiaj na boisku. Azoty grają w Challenge Cup, zajmowały przed tą kolejką czwarte miejsce, były przed nami w tabeli, także spodziewaliśmy się, że tutaj będzie na pewno mecz walki i, i dużo tej walki dzisiaj było na boisku widać.
Mhm. Kogo by pan wyróżnił w tym spotkaniu z naszych chłopaków?
Ja myślę, że za grę w obronie należy cały zespół wyróżnić, do tego Rafał Stachera w bramce odbijał kapitalnie, bym powiedział, w, i w trudnych sytuacjach i, i z drugiej linii naprawdę mieli problem go pokonać zawodnicy z Puław. W ataku myślę też, że ta siódemka, która grała, ósemka zawodników w ataku, na pewno każdy coś wniósł. Dobre dzisiaj zawody zagrał Antek, dobre Jura, dobrze Marek na tym skrzydle. Szkoda powiedzmy kilku stuprocentowych sytuacji, których nie wykorzystaliśmy, no ale tak się zdarza, że przeciwnik też ich nie wykorzystał i byliśmy o sześć bramek w sumie lepsi. Także bezdyskusyjne zwycięstwo dzisiaj, mam nadzieję, że nie zaszkodzi nam, a pomoże w dalszej naszej pracy. Mamy od jutra cztery dni wolnego, zasłużony odpoczynek, myślę taki, który możemy sobie zrobić w przyszłym tygodniu. Zaczynamy w środę Pucharem Polski, dalsze granie, także myślę, że no, jest dużo tego grania, dlatego trzeba troszeczkę też tymi siłami po, po odpowiednio poszafować.
Jak piszą, mówią sportowe media, ostatnio między innymi sportowe fakty kropka p l, Chrobry jest rewelacją tego sezonu. Dzisiaj wskoczyliście na czwartą pozycję i co dalej?
My do tego nie przywiązujemy aż takiej wagi. Myślę, że najważniejsze jest to, że wygraliśmy dzisiaj mecz. Patrzymy na każde kolejne spotkanie najbliższe, które mamy do zagrania. Na tabelę będziemy patrzyli, jak się skończą play-offy.
Marek, bardziej zmęczony byłeś po meczu z M M T S-em, czy dzisiaj po tym dzisiejszym z Azotami?
Znaczy, no, wydaje mi się, że równo. Fakt, że gramy teraz sobota, środa, no to jest e, ciężko. E, ale o tym nie myślę, że jestem zmęczony czy nie zmęczony. Najważniejsze są dwa punkty e, i tyle.
Przeżywasz teraz długo, drugą taką sportową młodość?
Znaczy się może nie młodość, no. E, czujemy się pewniej, zrobiła się fajna drużyna, kolektyw. Taki może też więcej gramy z, ze skrzydłami. No fajnie, no fajnie e, gramy też i w obronie, z tego wyprowadzamy kontrataki, co było w miarę naszą bolączką.
Teraz wydaje mi się, że jest dobrze, fajnie i oby tak dalej.
Dzisiaj wskakujecie na czwarte miejsce. W co mierzy Chrobry teraz? W, w, w jaką pozycję po, po tym sezonie?
Yy, może to, to jest daleka jeszcze droga do, do utrzymania tego czwartego miejsca. Yy, gramy niby z teoretycznie słabszymi zespołami, ale oni grają o życie i, no i różnie może być. Yy, Nie chciałbym teraz mówić, na którym miejscu będzie Chrobry, a o co będzie walczył, a to czas pokaże i tyle.
Marek, jak będziesz rzucał tyle bramek w kolejnych meczach, czego oczywiście jak najbardziej tobie życzę, no to wkrótce znajdziesz się w czołówce snajperów Superligi.
No tak jak już tutaj powtarzałem, to nie jest tylko zasługa moja, to jest zasługa, zasługa całego zespołu, no bo to każdy na to pracuje. To nie jest tak, że ja wykonuję, że ja rzucam dziesięć bramek, czy następny ktoś tam ileś. Na to pracuje cały zespół, jest kolektyw, jest fajnie, wygrywamy, dwa punkty zostały w Głogowie i z tego się trzeba cieszyć.